Chcielibyśmy dzisiaj zaprosić do poważnej dyskusji, debaty na trzy tematy, trzech obszarach. Będę o nich za chwilę mówił. To jest taki termin już, gdzie wchodzimy w ostateczną fazę kampanii wyborczej, gdzie możemy już, no, gdzie zainteresowanie wyborami i tym, na kogo mamy oddać swój głos, mówię oczywiście o personaliach, ale też i partiach politycznych, wchodzi w decydującą fazę. Jesteśmy po świętach wielkanocnych i o tym długim weekendzie majowym, więc wszyscy teraz na pewno wyborami będą żyć. W związku z tym my proponujemy jako Platforma Obywatelska, ja jako szef sztabu wyborczego proponuję przede wszystkim dyskusję na tematy bardzo ważne dla Polski. Pierwszy temat to bezpieczeństwo i w tym temacie chcielibyśmy debatować i dyskutować we Wrocławiu. Drugi temat to polityka spójności, wykorzystanie środków europejskich. Na ten temat będziemy chcieli debatować w Wałbrzychu. A trzeci temat to rynek wewnętrzny i na ten temat będziemy chcieli debatować w Legnicy. Tak jak mówiłem, te debaty, dyskusje będą w trzech, w trzech stolicach, byłych oczywiście województw w ramach województwa dolnośląskiego. Mówię oczywiście o Wałbrzychu, mówię o Legnicy i o Wrocławiu. Prawdopodobnie na uczelniach wyższych, ale do tych dyskusji, do tych debat będziemy chcieli przede wszystkim zaprosić ekspertów i specjalistów, ekspertów, którzy kandydują z naszych list do Parlamentu Europejskiego, ale też będziemy chcieli zaprosić ekspertów i specjalistów zewnętrznych, ludzi, którzy w danej tematyce są specjalistami, ekspertami i nie ukrywam, że to zaproszenie też skierujemy do innych kandydatów z innych komitetów wyborczych i takie dzisiaj z mojej, z mojej skrzynki mailowej takie zaproszenie do nich wyjdzie. Do wszystkich komitetów wyborczych.
Czy to oznacza, że pan Zdrojewski będzie uczestniczył w debacie?
Pan Zdrojewski akurat w debacie nie będzie uczestniczył.
Dlaczego nie będzie uczestniczył?
A w jakiej debacie pan chciałby uczestniczyć?
Właśnie w tej debacie, którą pan organizuje.
W tych debatach mamy przewidzianych kandydatów, mogę ich oczywiście zaprezentować. Jeśli chodzi o energetykę, naszym ekspertem jest pan Roman Walkowiak, wieloletni. Tak, jest bezpieczeństwo i oczywiście mówimy o bezpieczeństwie Polski, w tym myślimy o Unii Energetycznej i o energetyce. Więc tutaj ekspertem będzie pan Walkowiak. Do tej, do tej dyskusji, do tej debaty zapraszamy też pana doktora Wojtka Myśleckiego i do zaproszenia skierujemy też do pana profesora Bogusława Fiedora i do poszczególnych, poszczególnych komitetów. Jeśli chodzi o rynek spójności, na pewno chcielibyśmy, żeby w tej debacie uczestniczyła pani Danuta Jazłowiecka, to jest kandydatka numer dwa na liście Platformy Obywatelskiej, oraz pan Jerzy Tutaj, który jest odpowiedzialny, jest członkiem zarządu województwa dolnośląskiego, jest odpowiedzialny za środki unijne w naszym województwie. A ten trzeci temat to jest Rynek wewnętrzny. Chcielibyśmy zaprosić do tej debaty. Mamy trzech i to są wszystko, to są trzy kandydatki. Mam na myśli panią wicestarostę Alicję Synowską, która wielokrotnie, wieloletnie pracowała w Urzędzie Pracy w Świdnicy. Oczywiście panią Grażynę Pichlę, która jest ekspertem, doradcą zawodowym, personalnym i pracuje na co dzień w Legnicy i jest z Legnicy, oraz panią Danutę Jazłowiecką, naszą europosłankę. To tak odpowiadając na pytanie.
No rozumiem, że wszyscy oprócz jedynki, tak?
No, my, myślę, że pan minister Zdrojewski my, ma też obszar, w którym my, będzie prowadził kampanię wyborczą, ale to pytanie do pana ministra Zdrojewskiego.
Może trzeba byłoby zorganizować właśnie debatę na temat kultury.
Debata, wybraliśmy trzy tematy, które są ważne dla Polski, nie tylko dla Dolnoślązaków i mieszkańców Opolszczyzny. To są, wiadomo, że reprezentanci naszych, znaczy Platformy Obywatelskiej oczywiście, jeśli wejdą do Parlamentu Europejskiego i innych, są reprezentantami nie tylko Dolnego Śląska i Opolszczyzny, są reprezentantami Polski. Są to trzy ważne tematy dla Polski. Jeśli chodzi o kulturę, to pan minister Zdrojewski wielokrotnie dyskutował na ten temat, na temat kultury w Sejmie, również z byłym ministrem kultury.
Czy możemy zadać pytanie niezwiązane z konferencją?
Tak, bardzo proszę.
Chodzi o e, to, że mm, szef biura poselskiego e, Jacka Protasiewicza jest w Radzie Nadzorczej firmy, która będzie realizować projekt e, Portal za sześćdziesiąt sześć milionów. Czy pan coś na ten temat wie? Jak to wygląda?
Nic na ten temat nie wiem. A jeśli, jeśli, jeśli chodzi o nazwisko, mógłby pan powtórzyć?
Kaczmarek, tak?
To chyba już były dyrektor biura.
Proszę.
To były dyrektor biura.
Były od kiedy?
Tak jest. Nie wiem, to już nie, nie jest moim dyrektorem biura, także proszę pytać zainteresowanych. Pana Kaczmarka i... Czy jeszcze jakieś pytania?
Terminy tych debat?
Będą to debaty, na pewno nie będzie to ostatni dzień kampanii wyborczej. W przyszłym tygodniu nie będzie to jeden termin, będą to dyskusje poprzedzone, tak myślę, że dwa, co dwa, trzy dni będą się odbywały i na pewno to nie będzie ostatni i przedostatni dzień kampanii wyborczej.
A y, czy inne sztaby wyborcze będą mogły zgłosić dowolną ilość?
My zapraszamy, my zapraszamy ekspertów z poszczególnych komitetów, jesteśmy otwarci, czekamy przede wszystkim, tak jak mówiłem, na specjalistów, ekspertów, którzy w danej dziedzinie się poruszają. Nie chcemy, żeby to były debaty takie polityczne, na przekrzykiwanie się, kto jest, kto ma lepszy pomysł, tylko rzeczywiście rozmawiajmy, dyskutujmy na ten temat.
Mieszkańcy będą mogli brać udział.
Tak jak najbardziej te debaty będą otwarte i chcemy, żeby te debaty też były dostępne w internecie, żeby był na, na, na żywo przekaz do internetu. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję serdecznie.